Że na koniec dnia ci faceci chcą zepchnąć kobiety takie jak ona, nawet te właśnie gorliwe wojowniczki, do roli matki swoich dzieci i niczego więcej. No cześć piękna osobo, słuchaj, sprawa jest taka. W tym roku chcemy osiągnąć 5000 co najmniej subskrybujących na YouTubie i fajnie by było w najbliższym miesiącu, dwóch, trzech dobić do 2,5 tysiąca na Twitchu. I wiesz, kto może pomóc? Ty. Zostaw subskryba na YouTubie, zostaw followa na Twitchu, zostań ze mną na dłużej. Budujemy imperium medialne, jakiego nie widział jeszcze świat. I szerzymy lewactwo w miłym, a jednocześnie bardzo, mam nadzieję, bekowym stylu. Co sądzę o taktyce Konfederacji, a mianowicie robienie z bryłki Zajączkowskiej, ale głównie bryłki Lepa na spermiarzy? Akurat na to mam bardzo szybką odpowiedź i bardzo prostą odpowiedź. Istnieje pewna pula kobiet o konserwatywnych przekonaniach, która decyduje się na to, że ona nie tylko będzie popierać konserwatywne poglądy, ale też będzie je reklamować sobą, często swoją twarzą, często swoim wyglądem, często tym, że są atrakcyjnymi kobietami. Ja mam bardzo mocne wrażenie, że wiele z nich nie zdaje sobie do końca sprawy z tego, co jest na końcu tej drogi. Ponieważ to jest troszeczkę tak, że one mogą się pokazywać. One się mogą, im się daje wypowiadać. Im jakby daje się przestrzeń publiczną. Ale po pierwsze jest tak, że one nigdy w tych ruchach nie wyprzedzą mężczyzn, którzy są na czele tych ruchów, ponieważ to jest przestrzeń, która jest dla nich zakazana. Nie tylko niedostępna, zakazana, ale też z czasem przekonują się, że nawet te pozycje, które w ich własnym przekonaniu sobie po prostu wypracowały, są super chwiejne. Znaczy, wiecie, ja pewnie interesuje tylko pensja europosłanki. Gwarantuję ci, że żeby dojść do tego miejsca, że startujesz jako na europosłankę, czy na posłankę, czy na samorządówkę z wysokiej pozycji w takiej partii, jako kobieta, to musisz sobie zapracować. I żeby nikt nie miał wątpliwości, żeby nikt mnie źle nie zrozumiał, ja nie mówię, że musisz dawać komuś dupy, tak? Ponieważ ja wiem, że ktoś może przyjść i zrozumieć to, co powiedziałem w ten sposób. Ja mówię, że musisz sobie zapracować. To znaczy, że musisz być potencjalnie najbardziej manipulującą, najbardziej oślizgłą i najbardziej zdeterminowaną, żeby spychać innych ludzi w dół, osobom w swojej partii. Bo tak się zabezpiecza tę pozycję. Przez deptanie po głowach innych. Te kobiety mają zajebisty potencjał, żeby skończyć dokładnie tak, jak Lauren Southern, o której miałem już od dłuższego czasu powiedzieć, ale myślę, że to jest doskonały przykład i doskonałe spięcie tych dwóch rzeczy ze sobą. Dla osób, które nie wiedzą, Lauren Southern jest, właściwie była propagandystką, taką prawicą skrajnie prawicową, która działała od tak naprawdę pierwszej połowy lat 2010. Ma spokojnie dekadę robienia propagandy na koncie i ona ma paskudne rzeczy na koncie. To jest osoba, która całkiem dosłownie wypływała na Morze Śródziemne z tymi prawackimi statkami, które próbowały nagrywać i terroryzować ludzi, którzy w szczycie tego kryzysu migracyjnego w circa 2015 przeprawiali się przez Morze Śródziemne do Europy. To jest kobieta, która, no sorry, nie? Będzie się podobać dużej grupie ludzi. To jest babka, która będzie się podobać wielu ludziom, bo jest konwencjonalnie atrakcyjna, tak? Ona ma na koncie dużo bardzo paskudnych rzeczy. Kręcenie się wokół, tu jeszcze wam pokażę jedno zdjęcie, tak? Proszę. Ma kręcenie się wokół tych skrajnie prawicowych, wprost faszystowskich grup. Lauren Southern za każdy, jakby miała swój kanał na YouTubie, swoją ogólnie obecność medialną, maga pozytywna i nie miała żadnych oporów, żeby się spotykać z, wiecie, najgorszymi możliwymi publicznymi postaciami. Tak, Lauren zrobiła kiedyś minutki wywiad z Duginem, nie ma problemu rozmawiać z takimi kreaturami jak Stefan Molyneux. Ogólnie paskudna postać. Lauren się hajtnęła. Jej mąż miał kontrakt z Departamentem Obrony. Ja nie wiem dokładnie na jakim stanowisku, ale miał kontrakt z Departamentem Obrony. To znaczy, że generalnie władze USA uważniej przyglądały się temu, co on robi. Tak? Patrzyły na ręce temu, co dookoła niego się pojawia, jaka jest komunikacja dookoła niego, no bo Departament Obrony USA nie chce, żeby jakieś gówno do niego przylgnęło. Zresztą w US Army co pewien czas odbywają się próby odsiewania na przykład otwartych faszystów, którzy wstąpili do wojska. Mimo tego, że sama armia jest faszystowską instytucją, to ona próbuje się bronić. I w momencie, w którym jej mąż dostał ten kontrakt, on jej powiedział wprost, że ma obniżyć swoją obecność. Że ma zmniejszyć swoją obecność, że rzeczy właśnie pokroju tej jej wyprawy na Morze Śródziemne, że one się nie mogą dziać.
Że one nie mogą mieć miejsca, bo sorki, ale to będzie kosztować ich oboje. On będzie zarabiać duże pieniądze i wiecie, no sorry maleńka, stonuj się. Ona wyjechała razem z nim do Australii. Zaszła w ciążę, ma dziecko. I okazało się, że się z mężem rozwodzi. I ponieważ ona musiała swoją działalność, swoją chujową jak nieszczęście, zaznaczmy to po raz 500, bo ja nie przestanę tego zaznaczać, chujową jak nieszczęście działalność musiała stonować, to znaczy, że wsparcie dla niej, jako wiecie, influencerki, tak, znacząco spadło. Znaczy, że no sorki, ale tak to działa. Jeżeli nie występujesz w mediach, jeżeli nie masz kolejnych występów, nie kręcisz tego gówno bębna, no to ludzie przestają na ciebie zwracać uwagę. Lauren Southern po rozstaniu się z mężem wróciła do Kanady, z której pochodzi i z tego co rozumiem, przez chwilę próbowała żyć w ogóle odcięta od świata w jakiejś dupie, nie? W tej chwili, miesiąc temu, Lauren miała wielki publiczny comeback, nawet nie cały miesiąc temu, 2 tygodnie, max 3. Miała wielki publiczny comeback z bardzo ciekawym przekazem. Z przekazem pod tytułem to, jak zachowują się prawicowi mężczyźni, sprawia, że bardzo łatwo jest myśleć, że feministki mają rację. I Lauren generalnie nie jest nawróconą feministką. Nie jest wielce oświeconą, ona teraz zrobi wszystko dla lewicy, zapomniałam wszystkie te gówniane poglądy, które miałam, jakby wypchnęłam je do mojego płoda, którego... Nie, nie. Lauren dalej jest dokładnie tą samą paskudną osobą, którą była. Tylko w tej chwili jest paskudną osobą, której w pewnym momencie zabroniono występować i zepchnięto ją do roli maszyny do rozpłodu. I nagle obudziła się w sytuacji, że to marzenie, które realizowała, to marzenie właśnie o tej konserwatywnej rodzinie, życiu w konserwatywnych wartościach i tak dalej, i tak dalej, że ono jest fikcją. Że na koniec dnia ci faceci chcą zepchnąć kobiety takie jak ona, nawet te właśnie gorliwe wojowniczki, do roli matki swoich dzieci i niczego więcej. Z tego względu, jak widzicie, wiecie, różne tiktokerki, które na przykład opowiadają, jak to fajnie jest być tą tradwife'ką i to przygotowywać swojemu mężusiowi obiadki, jedzonko i tak dalej, to możecie się spodziewać, że przynajmniej część z nich wyląduje dokładnie w tej samej sytuacji, co Lauren Southern. Możecie się spodziewać, że właśnie te głośne postaci Konfederacji, które w tym momencie desperacko, właśnie mówię konkretnie o kobietach, które desperacko próbują zaznaczyć, że one są właśnie tą kobiecą twarzą konfy, że one wylądują dokładnie w tej samej roli. Ponieważ nie ma dla nich miejsca na górze, nikt ich nie wpuści na górę, A wszyscy faceci, którzy będą w ich puli, będą zainteresowani tym, żeby na koniec dnia one zostały ładnym obrazkiem, który zrobi im dzieci. To jest to, co myślę o wykorzystywaniu tych kobiet przez Konfederację. Myślę, że to są bardzo przykre historie niezbyt mądrych osób, które po prostu są odsunięte w czasie. To jest to, co myślę. To też nie jest tak, że cała historia Lauren Southern jest odosobniona. Po prostu niezawodnym źródłem takich historii, niezawodnym źródłem newsów dokładnie w tym tonie jest społeczność mormonów, która raz za razem robi dokładnie tą samą rzecz. Okazuje się, że wśród mormonów właśnie dużo kobiet zostaje wciągniętych w to, że one mają być wychowywaczkami dzieci, a potem nagle z kosmosu tak naprawdę bierze się sytuacja, w której ta relacja między mężem a żoną okazuje się być bardzo, bardzo krzywa, bardzo, bardzo niefajna i ta żona potencjalnie zostaje sama z dziećmi i ona je musi utrzymać. Żona, która przez właśnie te tradycyjne ujęcia została zepchnięta do sytuacji, do roli siedzącej w domu, nie posiadającej żadnego doświadczenia zawodowego, maszyny rozpłodowej. I wiecie, te przykre historie będą się działy, ponieważ dużo osób potrzebuje się przekonać o tym na własnym ciele. Jak rozmawialiśmy, kiedy to był? Lipiec ubiegłego roku? Lipiec 23. To rozmawialiśmy właśnie z dziewczyną, która też bardzo starała się wykazać w tym prawicowym środowisku. Młodą, pracowitą, taką, która chce pokazać, że ona za pana Korwina czy za Konfederację to może walczyć, że ona może być wojowniczką światła. Super jest to, że Martyna znalazła się w zupełnie innym miejscu życiu i że skumała, jak bardzo pojebana jest ta sytuacja, zanim ta sytuacja bardzo ją dużo kosztowała. Bo dla wielu kobiet ta świadomość przychodzi zdecydowanie za późno. I o tym też warto pamiętać. Dwie nieskończoności u Karolina Dakrowa, pojedyncze nieskończoności Duc, Flavius, Ajember, Michał Gajek oraz Aleksander Bratkowski. Osoby dające pizzę na Połowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad Chrysku, Marok W, Samryn, Fingal Shamisen, Puchcio, Strażnik Sanktuarium oraz WZK i Janek. Dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Klub Mephisto, Piotr Strzemieczny, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Jacek Stolarski, Wiktor Rokowski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Prometał, Hypatia, Eryk Fos, Chris Poland, Aidan Chris, Ilius, Bartosz Lewicki, Bartłomiej, Bechanort, Erbirk, Maria Badani, Liczkoś, Szefo oraz Radamor. I wreszcie osoby dające kawę, Kropsterion z Lublina, George Soros, Kola Maldor-Keczyński, miejscowy, Protonowy, Archipankrator Wszechkosmobytu, Iza Krzyżowska, Mapkowicz, Umkersjum, Makar Jasiński, Wencentofu, Patryk 128, Kenny Dress, Tomuś, Adam Jasiu 2, Dom Egg, Hagnon, Usagi, Nat oraz Miku 39X i Dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakadercie, Piecięty, Brisler, Jakub Zielem, Panie Master 3000, Bonbon 3, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Adam Kosiorek, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, KDBM 32, Monika Piechocińska, Kot Gruszka, Łukasz Ciesielski, Dawid Kozłowski, Miru, Łukasz Pluskota, Adrian Wróbel-Misiek, Daru, Miriachia, Łukasz Klodinsoni, Link Lucy, Zylwonok Sęczikowi, Koci Pilotaż, Tyle Przegrać, Bochenek, Aniela M, Mapi Pie, Aneku, XLS, IC47, Depolan, Relilos oraz Fejnerf. No. No jak się plątałem, to dlatego, że się plątałem, a nie dlatego, że kogoś mniej lubię. Wszystkich lubię. I was wspierających, i was, którzy kiedyś wesprą, prawda? Do zobaczenia osoby. Siemeczkę.